Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który spędza sen z powiek wielu osobom budującym własny dom, a mianowicie wyborem odpowiedniego stołu wibracyjnego do układania betonu. W tym filmie pokażę Wam, na co zwrócić uwagę przy zakupie, omówię najważniejsze parametry, takie jak moc silnika, powierzchnia robocza czy częstotliwość wibracji. Porównam też kilka popularnych modeli, żebyście mogli łatwiej podjąć decyzję. Dowiecie się, jak uniknąć błędów i wybrać stół wibracyjny idealnie dopasowany do Waszych potrzeb. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dla wielu z Was może wydawać się skomplikowane, a jest niezwykle ważne przy pracach betonowych. O wyborze odpowiedniej szyny wibracyjnej do układania betonu. Zastanawiacie się, która wybrać? Benzynowa, elektryczna, pływająca, teleskopowa, a może sekcyjna? Postaram się rozwiać Wasze wątpliwości. Zacznijmy od przeznaczenia wibroizolatora, czyli naszej szyny wibracyjnej. Głównym zadaniem tego urządzenia jest usunięcie pęcherzyków powietrza z świeżo ułożonej mieszanki betonowej. Dzięki temu uzyskamy beton o znacznie lepszej jakości, bardziej jednolity, o zwiększonej wytrzymałości i odporności na uszkodzenia. To kluczowe, zwłaszcza w przypadku dużych konstrukcji, gdzie jakość betonu ma ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa i trwałości całej budowli. Pomyślcie tylko o fundamentach domu, czy o płycie fundamentowej, dobrze ubity beton to podstawa. Wibroizolatory znajdują zastosowanie przy różnego rodzaju pracach, od małych wylewek po ogromne projekty budowlane. Im większa powierzchnia, tym ważniejszy jest wybór odpowiedniego sprzętu. Teraz przejdźmy do urządzenia i zasady działania. Wibroizolator, niezależnie od rodzaju zasilania, działa na zasadzie generowania drgań o określonej częstotliwości. Te drgań przenoszone SA na świeżo ułożony beton, powodując zagęszczenie mieszanki i usunięcie powietrza. Różnice między poszczególnymi typami wibroizolatorów tkwią głównie w sposobie generowania tych drgań, źródle zasilania oraz konstrukcji samego urządzenia. Na przykład szyny benzynowe charakteryzują się dużą mocą i mobilnością, idealne na większe place budowy, gdzie dostęp do prądu może być ograniczony. Z kolei elektryczne SA cichsze i bardziej ekologiczne, ale wymagają stałego źródła zasilania. Konstrukcja wewnętrzna również różni się w zależności od modelu, różne silniki, systemy tłumienia drgań, a nawet sposób mocowania do podłoża. A teraz przechodzimy do klasyfikacji wibroizolatorów. Jak już wspomniałem, mamy do wyboru kilka rodzajów: szyny benzynowe, elektryczne, pływające, teleskopowe i sekcyjne. Szyny benzynowe, jak już mówiłem, SA mocne i mobilne, idealne do dużych powierzchni. Szyny elektryczne SA cichsze i bardziej przyjazne dla środowiska.
Szyny pływające to specjalny typ, który unosi się na powierzchni betonu, równomiernie go zagęszczając. Są idealne do wylewek o nieregularnych kształtach. Szyny teleskopowe pozwalają na regulację długości, co jest bardzo praktyczne przy pracach na różnych powierzchniach. Na koniec mamy szyny sekcyjne, które składają się z modułów, co ułatwia transport i przechowywanie. Wybór konkretnego typu zależy od wielu czynników, takich jak wielkość powierzchni, rodzaj betonu, budżet i dostęp do energii elektrycznej. Każdy z tych typów ma swoje wady i zalety, które warto dokładnie przeanalizować przed zakupem. Pamiętajcie, że inwestycja w dobry wibroizolator to inwestycja w jakość i trwałość waszych betonowych konstrukcji. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o wyborze idealnej szyn wibracyjnych do układania betonu. To temat, który może wydawać się skomplikowany, ale postaram się wszystko wyjaśnić w prosty i zrozumiały sposób. Zaczynamy od podziału ze względu na typ silnika. Mamy tu zasadniczo dwie opcje: szynę wibracyjna benzynowa i elektryczna. Szyn wibracyjna benzynowa to rozwiązanie dla tych, którzy potrzebują mobilności i niezależności od źródła zasilania. Idealna na duże budowy, gdzie dostęp do prądu może być utrudniony. Jednakże pamiętajmy o hałasie i emisji spalin. To ważne aspekty, które należy wziąć pod uwagę, szczególnie w obszarach zabudowanych. Koszty eksploatacji również mogą być wyższe ze względu na cenę benzyny. Z drugiej strony, szyn wibracyjna elektryczna jest cichsza, bardziej ekologiczna i zazwyczaj tańsza w eksploatacji. Jednakże jej zasięg działania ograniczony jest długością kabla. Musimy więc zadbać o odpowiednią długość przewodu i dostęp do gniazdka elektrycznego. Wybór między tymi dwoma typami zależy od specyfiki waszych prac i warunków na budowie. Teraz przejdźmy do konstrukcji szyn wibracyjnych. Tutaj mamy kilka ciekawych opcji. Pierwsza to szyn wibracyjna pływająca. To rozwiązanie idealne do prac na nierównym terenie, gdzie potrzebujemy dużej stabilności i precyzji. Szyn wibracyjna pływająca, dzięki swojej konstrukcji, kompensuje nierówności podłoża, zapewniając równomierne wibrowanie i ułożenie betonu. Następnie mamy szynę wibracyjna teleskopowa. Jej ogromna zaleta jest możliwość regulacji długości, co pozwala na dostosowanie jej do różnych rozmiarów powierzchni roboczych. To bardzo praktyczne rozwiązanie, które oszczędza czas i pieniądze, eliminując potrzebę zakupu kilku szyn o różnych długościach. Kolejna opcja to szyn wibracyjna sekcyjna. Składa się ona z modułów, które można łączyć ze sobą, tworząc szynę o dowolnej długości. To bardzo elastyczne rozwiązanie, idealne dla dużych projektów, gdzie wymagana jest dużą powierzchnia robocza. Możemy łatwo dostosować długość szyn wibracyjnych do bieżących potrzeb. Na koniec, nie możemy zapomnieć o parametrach wyboru wibroizolatora.
To kluczowy element, który wpływa na efektywność pracy szyn wibracyjnych. Musimy zwrócić uwagę na częstotliwość wibracji, amplitudę drgań oraz moc silnika. Odpowiednio dobrane parametry wibroizolatora zapewnia optymalne zagęszczenie betonu, eliminując pęcherzyki powietrza i zapewniając wysoka jakość wykonania. Pamiętajcie, że zbyt niska częstotliwość może prowadzić do niedostatecznego zagęszczenia, a zbyt wysoka do uszkodzenia betonu. Amplituda drgań również ma znaczenie, im większa, tym lepsze zagęszczenie, ale jednocześnie wzrasta ryzyko uszkodzenia konstrukcji. Moc silnika jest bezpośrednio związana z wydajnością pracy. Im większa moc, tym szybciej i efektywniej ułożymy beton. Dokładne zapoznanie się z tymi parametrami jest kluczowe dla wyboru odpowiedniego wibroizolatora i osiągnięcia najlepszych rezultatów. Pamiętajcie, że wybór odpowiedniej szyn wibracyjnych to inwestycja na lata, dlatego warto poświęcić czas na dokładną analizę swoich potrzeb i możliwości.